Przyjechała do nas. Czy mogę panią minister prosić o słów kilka do nas? Witamy ją jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie.
Witam Państwa bardzo serdecznie i troszkę chciałam na inny temat. Rozmawiałam ostatnio z bardzo wieloma wójtami, burmistrzami, prezydentami, czytałam o nich, część z nich znam bardzo dobrze. Nie wszyscy już pełnią swoje funkcje, niektórzy dziś jeszcze pełnią inne funkcje, ale przymierzają się właśnie do objęcia nowych funkcji. Każdy z nich, prezentując się, mówi o tym, co jest szczególnie istotne dla, dla miasta czy też gminy, w której będzie kandydował. To są oczywiście sprawy indywidualne, sprawy lokalne, które sposób podejścia do nich świadczy, że każdy z tych kandydatów jest znakomicie przygotowany merytorycznie. Był nowoczesny, żeby samorząd był uczciwy, żeby samorząd był sprawny i żeby realizował oczekiwania ludzi, żeby nie zawodził swoich wyborców, żeby samorząd pokazał, jak należy rządzić na tym szczeblu, który jest obywatelom najbliższy, ponieważ doskonale wiemy, że tak dobrze nie było. Dlatego ja, gdybym mogła, ale mam tylko jeden głos, głosowałabym w Oświęcimiu na Chwieluta, głosowałabym w Nowym Sączu na Lachowicza i głosowałabym w Krakowie na Kracika.
Obejmuje powiaty chrzanowski, olkuski i oświęcimski. Marek jest absolwentem Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie i Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Zarządzania w Chrzanowie. Marek Sowa jest radnym Sejmiku Małopolskiego, jest członkiem Zarządu Województwa Małopolskiego.
Panami, bo ja przecież ich wychowywałem, nie wszystkich, bo obejmuje powiat krakowski, miechowski, proszowicki i wielicki. Prawnik, przedsiębiorca, piekarz, radny Sejmiku Województwa Małopolskiego od dwa tysiące drugiego roku, przewodniczący Komisji Budżetowej Sejmiku Małopolskiego. Jako pierwszy piekarz w Rzeczpospolitej, za jakiego uchodzi w branży, zarejestrował naszego krakowskiego obwarzanka w Unii Europejskiej. A co z preclem? Powiedz mi, co z preclem będzie?
Platformy Obywatelskiej w okręgu numer trzy Małgorzata Radwan-Ballada. Miasto Kraków, okręg numer trzy. Wszyscy ją znają, bo jest słynną lekarką, specjalistką pediatrii i medycyny rodzinnej. Jest radną miasta Krakowa od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dziesiątego Małgorzata Radwan-Ballada była przewodniczącą Rady Miasta Krakowa.
Basia Dziwisz jest liderem listy P O w okręgu numer cztery, obejmującym powiat myślenicki, nowotarski, tatrzański i wadowicki.
Ten, ten okręg obejmuje również powiaty bocheński, brzeski, dąbrowski i tarnowski. Roman Ciepiela to szanowany, powiedziałabym podziwiany, lubiany, popularny samorządowiec, wybierany nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Był prezydentem Tarnowa. W tej kadencji jest radnym sejmiku i wicemarszałkiem województwa małopolskiego. Obwodnic Wojnicza, Szczurowej, Wierzchosławic i Moskwy, i Mokrzysk. I on to potrafi.
Przypominam, że w okręgu jest również miasto Tarnów.
Jeszcze wylicza, jeszcze wylicza wiele innych miast.
Organizator Forum Ekonomicznego w Krynicy oraz przewodniczący jego Rady Programowej, prezes Fundacji Sądeckiej. W Sejmiku Województwa Małopolskiego zamierza między innymi doprowadzić do wzmocnienia potencjału turystycznego sądeckich i gorlickich uzdrowisk.
Obie są, obie są, frunęłam, frunęłam, nie jechałam. Obie są super, naprawdę, wiecie dlaczego? Dlatego, że na obu, zresztą na wszystkich konwencjach, na którym jestem, na których jestem, widzę ludzi, którzy nie mają za złe. Ja nie znoszę ludzi, którzy jęczą, którzy mówią, że coś jest źle i którzy mówią, że się nie da. Ja zawsze patrzę na ludzi i cieszę się z ludzi, którzy patrzą w przyszłość, mając za sobą historię i mając przeszłość i pamiętając o tej przeszłości, patrzą w przyszłość. Poziom regionalny, o który, który w tej chwili przedstawiamy, jest poziomem nie tylko w tej chwili absorbującym pieniądze unijne, a trzeba powiedzieć jeszcze raz, bo mówiłam to już wielokrotnie, ale jeszcze raz muszę podziękować panu marszałkowi Sowie, którego nie widzę, i panu marszałkowi Ciepieli, którego też nie widzę, za to, że te kilka lat temu, kiedy naprawdę regiony zbierały się dość powoli do wydawania tych pieniędzy, to było pierwsze województwo, do którego powiedziałam, że trzeba to robić i które podjęło to wyzwanie. Wtedy nie było łatwo, bo wtedy
Czy prawdą jest, że oni potrafią, dają się lubić i szanować? Kochani, to trzeba na nich głosować. Przekonajmy wszystkich, żeby na nich głosować, bo naprawdę na to zasługują. Wszyscy.
Teraz
Będą, zapraszamy naszych kandydatów i prosimy o kotyliony, które pan minister będzie przypinał.
pan minister proszony z powrotem, uciekł nam pan minister. A tutaj prosimy liderów list sejmikowych do nas.
Prosimy wszystkich kandydatów.
Bardzo prosimy.
Tak.
Pana Sowę, pana Czekaja, panią Małgosię Radwan-Balladę, pani Dziwisz, pan Ciepiela.
A teraz, moi kochani, w mniej wiecowym nastroju chciałbym, chciałbym się podzielić tymi kotylionami, które nosiliśmy nie tak dawno, bo, ponieważ w czasie Święta Niepodległości, tam w Warszawie, niech one wam służą, niech będą waszym znakiem identyfikacyjnym.
Nasz wicemarszałek otrzymuje kotylion z rąk pana ministra, a nie pani doktor pierwsza, w ramach wyróżniania kobiet. Ja pamiętam, jak pan y, przewodniczący Jerzy Buzek powiedział w parlamencie ostatnim, Bogusiu, pamiętasz, na posiedzeniu parlamentu powiedział: pani Ashton się spóźnia, więc na nią poczekamy. Ja jestem mężczyzną, jestem nauczony czekać na kobiety. I na to się rozległo bu, co to w ogóle? Powiedział, że jest mężczyzną, oburzające. <laughs> Takie mieliśmy doświadczenia, ale pan minister najpierw udekorował panią doktor, potem pana wicemarszałka, pana Czekaja, następnego wicemarszałka. Bardzo piękne kotyliony, które będą pomagały zwyciężać w tym boju. Teraz naszych prezydentów. Janusz Fierut, Kraków, Nowy Sącz, pan Piotr Lachowicz.
Piotr Lachowicz.
Jest dekorowany. Stanisław Kracik już został udekorowany. Z powiatów myślenickiego, nowotarskiego, tatrzańskiego, wadowickiego. Franciszek Bachleda, księdzuloś, jest również dyrektorem Centralnego Ośrodku Sportu w Zakopanem, a tutaj chce nas zagrzać do boju. Czemu przyniosłeś tę ciupagę?
Moi ostomili, bo to wiecie, jest tak, że kto się chce z nami bić, może się spróbować, będą się mu kości w torbie marynować. W związku z tym już, już Rzymianie godali, że jak się to bierze do jakiejś sarpacki, no to przecież musi się zbroić. Stąd, panie ministrze Klich, trzeba się dozbroić w ciupagę, bo ona jest spod Giewontu. Stąd wiecie, że sićka rycerze muszą być pobudzeni, co by było dobrze. I stąd, co by była śmiałość, co by śleboda była w używaniu tego sićkiego, to naszym kandydatom to sićko domy dozbroimy, co by im to dobrze szło. I także to się nazywa, jak wiemy, sićka, ciupaga! I stąd to już znamy i tak w takim razie i okrzyk taki: do bitwy, hej! Trzy, cztery. Do bitwy, hej!
Kotylionem i ciupagą, proszę Państwa, tylko zwyciężyć można. Pani doktor.
Dobrze, że, że w naszym województwie są